To już nie dla mnie. To już jest nie dla mnie, nie? To już widzę.
To przecież są nie Polacy, a lojalni eurokołchoźnicy. To są globaliści, klimatyści, pederaści. To oni rządzą.
<laughs>
Jesteście od Tiger Claws? Nie mam zaległych płatności.
Jesteśmy od Moksów.
Mox.
Grosza daj pięćdziesiąt złotych na powiększenie biustu.
Szanuję. E, czego chcecie?
No bardzo ci dziękuję, kolego sympatyczny. Jutro pójdę i za tę kwotę każę powiększyć.
Skup się, Wi.
Bardzo serdecznie dziękuję za to, że dbasz, abym się czuł komfortowo. No, tak będzie.
Skup się, Wi.
Swój ziom pięć złotych. Hallaczku, czy możesz powiedzieć mojej żonce, żeby przestała śpiewać w tym momencie? Wiesz, mi niezręcznie jej o tym powiedzieć.
O kurka. Ale słuchaj, może to zależy, co śpiewa. Bo nawet jak ci uszy więdną, to jak jakąś piosenkę miłosną, to tam wiesz. W pewnym momencie jak zadziałasz, to już jej tchu braknie i już przestanie śpiewać, nie? Więc no tutaj perswazją nie musisz tego zwalczać, tylko działaniem. Nie siedzisz na streamie, kurka wodna. Wyobrażacie sobie? Gościu ma żonkę, na pewno fajna laseczka i zamiast w sobotę wieczorem robić ciekawe rzeczy, odkrywać nowe horyzonty, to ten siedzi na streamie tak, aż tam mu zaczyna śpiewać, no.
A few moments later.
A nie ma innych odgłosów. O! Panie mężu! To teraz ja ci pokażę, na co musi się twojej żonki śpiew zamienić. Na takie. No. To teraz masz zadanie bojowe. Działaj. <laughs> Czekajcie, patrzcie się na to. Ach. No cóż. Nie do końca mi o to chodziło. Ej, co to było? Gościu spadł i nie spadł?
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Co, głosował pan?
Głosowałem.
I co teraz, co pan myśli o tym wyniku? Że, bo teraz mówią, żeby liczyć.
E, o tym wyniku, ale uczciwie czy nie uczciwie?
No siwy.
Chujowo.
A, że niedobrze, że wygrał pan Nawrocki.
Tak. Ale uczciwie, uczciwie.
Czy mogły być sfałszowane te wybory?
Nie, mi się wydaje, że nie. E, z jednej strony, wie pan co, e, nie, to było uczciwe wybory.
Kurka wodna, no.
Meanwhile.
No. Co? Co on w ogóle na mój strzał nie zareagował?
Kurwa!
Moje zdanie co do tego, czy jesteśmy gotowi, żeby to euro dzisiaj przyjąć.
sto tysięcy we Włocławku nazbierał?
Chciałbym zapytać.
Cały Włocławek przecież ma chyba... Ile Włocławek może mieć? dwieście tysięcy? W, te, w tym ileś dzieci? Może ktoś z was zerknąć, ile Włocławek ma mieszkańców? No więcej niż dwieście tysięcy chyba nie ma. sto tysięcy, no <laughs> kurka, to co on pozbierał wszystkich? <laughs> Kurka wodna, co za spryciarz! Wszystkich włocławiaków zebrał. Chodził od domu do domu, klatka po klatce.
Teraz awantura, czy to liczyć te głosy na nowo, czy nie liczyć?
Oczywiście, że liczyć.
A po co to liczyć?
Bo teraz jest...
Żeby było sprawiedliwie.
Dla mnie to mogę nie liczyć.
Zmieniłam zdanie. Jesteś strasznie nabuzowany.
Nie może być seksów pornograficznych. Kurka nie może być, bo zablokują. No do buzi wkładasz.
Był pan oflagowany tym żydowskim żonkilem, tym znakiem hańby i podległości.
O czym pan mówi? Jakim, jakiej hańby? To było powstanie w getcie.
Pan
O czym pan opowiada? To są bohaterowie naszej historii.
Brauna będzie jeszcze...
Coś nieprawdopodobnego. Ja tego nie będę słuchał.
<laughs>
Kochani, co to był za
Ty to już przestań.